No hej, chciałbym wam dzisiaj pokazać, jak zrobić łóżko. Przy okazji, jeśli szukacie najtańszego Minecrafta Premium albo klocków Lego, to link macie w opisie. I co? Jak łóżko zrobić? Łóżko można zrobić tak. To jest bardzo banalny, banalny crafting. Potrzebujemy 3 wełny. Wełnę zdobywamy z owcy, możemy ją ogolić. Oczywiście, albo możemy sobie z 4 nici zrobić blok wełny, tak jak dobrze pamiętam. I deski. Deski chyba każdy wie, jak zrobić. Mamy wiele wariantów kolorystycznych łóżka, możemy z każdej wełny tak naprawdę zrobić łóżko, wtedy będzie trochę inne niż oczywiście pod wzór koloru, jak tutaj mamy jakiś różowy, tutaj różowe łóżko się pojawi, tutaj mamy fioletowy, tu będziemy mieli łóżko fioletowe, a jak sobie weźmiemy białą wełnę, to będziemy mieli białe łóżko. Oczywiście wełnę można farbować, nie, na przykład z czerwonego kwiata, którego widzicie tutaj, teraz jak tak widzę, można sobie zrobić barwnik czerwony. Zaprezentuję, tutaj nie ma craftingu, już zapomniałbym. Crafting. Jak mamy wełnę i mamy barwnik, to możemy sobie zmienić kolor bloku. Oczywiście z białej wełny można to zrobić, więc co, tak naprawdę to tyle. Jeśli szukacie najtańszego Minecrafta, premium oczywiście, to link w opisie albo klocków Lego. To ja spadam, mam nadzieję, że poradnik się przydał.